Dzień dobry. Dziś trzy V Z znów konserwuję. W związku z czym mamy tutaj N X-a trzysta pięćdziesiąt H, czyli taką droższą rawkę. Pokażę Wam, jaka jest różnica między modelem dwadzieścia dwa a dwadzieścia trzy, bo tę różnicę już na pierwszy rzut oka widać. Zobaczcie, rocznik dwadzieścia trzy wreszcie jest cały w masie. Lexus jednak postanowił wrócić do korzeni i postanowił przypomnieć nam, że jest marką premium. W związku z czym popatrzcie na to podwozie. Ono jest całe zrobione masą. Masą są zrobione nadkola, masą są zrobione też progi, no i cała podłoga. Tutaj widać, że dołożyli wszelkich starań, żeby ten samochód jednak był dobrze zabezpieczony. No tego w poprzednim roczniku jeszcze nie było. Tutaj były gołe blachy, goły K T L. Czegoś takiego nie spodziewałem się. No i tak mamy to przygotowane do woskowania. Wreszcie coś zrobili z tym profilem tam u góry. Ten kielich jest wreszcie zamknięty, nie ma, że tam nic osadza się, czy tam gdzieś jakiś piasek w to wpada. No i tak nam Lexus wygląda, przygotowany do woskowania. Kolejną y, zmianą jest ten tutaj wspornik. Tego rzeczywiście też nie było. Takie wsporniki już były wcześniej w Lexusie, w G S-ach, w I S-ach. Aktualnie bardzo poszukiwane elementy, ponieważ po wielu, wielu latach potrafią się te wsporniki w Lexusach rozpaść. Poszukajcie sobie właśnie, czy gdzieś w internecie, czy, czy też na jakichś tam grupach. No w każdym razie tego wspornika nie było. To znacząco poprawia sztywność zawieszenia tylnego między właśnie tutaj belką a podłużnicą. Także jak macie chęć i możliwość, to kupcie sobie coś takiego do rawki, bo, bo to wydaje mi się, że to jest bardzo fajny pomysł i to no, wyszło im pewnie z jakichś tam doświadczeń już, że to podwozie nie do końca było takie sztywne, jakby chcieli, no i dołożyli właśnie taki wspornik. Taki sam wspornik dołożono też tutaj, jak wam pokażę z bliska.
O, to jest właśnie ten wspornik tam u góry, czyli względem modelu zeszłorocznego mamy znaczącą poprawę. No i w tym momencie się właśnie obudziłem i, i okazało się, że to jednak jest jakiś piękny sen. To, co widzicie tutaj nade mną, to jest efekt no, tygodnia w sumie pracy, przygotówki tego samochodu, czyszczenia go, mycia, odtłuszczania, oklejania i tak dalej, i tak dalej. A jedynym poprawionym właśnie elementem, czy tam jedynymi poprawionymi rzeczami, które są, to są właśnie te tylne i przednie wsporniki. Nie zrobili nic i już zapewne nie zrobią z magicznym gniazdem. Jak było, tak jest. Także, tak jak wspominałem, pracujemy nad tym i to dość intensywnie. Już ostatnie, no ostatnia prosta, powiedzmy, już niedługo myślę, że będzie rozwiązanie gotowe i skuteczne tego problemu. No a całą resztę zrobiliśmy masą. Właściwie całe podwozie tą masą jest zrobione. Do tego będą wywoskowane profile, do tego wosk pójdzie po całości, no ale na razie chciałem Wam tylko pokazać taki etap, powiedzmy pół, pół efektu, gdzie mamy właśnie zrobione masą te podstawowe rzeczy, jakieś tam właśnie najścia wahaczy z przodu, z tyłu, całe te tylne wnęki, też tylny pas, tutaj wokół haka to wszystko było oklejone. To jest no niestety nie fabryka, mimo że ja bardzo chciałbym, żeby samochód za taką ilość pieniędzy i aspirujący do klasy premium, bo no niestety już tylko aspirujący, bo premium to nie jest wielki wyświetlacz, premium to niestety jest jakość materiałów, jakość wykonania, no i do tego też odrobinę know-how. A w tych lepszych rawkach, no może i know-how jest, jak zrobić samochód, który jest hybrydowy, bo to do tej pory potrafi tylko Toyota, kwestia no i doświadczenia, jakichś tam patentów, których nie mają inni producenci. Ale niestety, jeśli chodzi o antykorozję, to no Toyota dalej Wygląda tak, jak wygląda, a raczej wygląda tak, jak wyglądała wiele lat temu, bo jak w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych było tak sobie, tak teraz jest już zupełnie nie tak sobie, jest miejscami, rzekłbym, że nędznie. No ale i tak sprzedaż idzie do góry, słupki idą do góry, więc pieniądze się koncernowi zgadzają, a ludzie i tak kupią, bo przecież czymś jeździć muszą. No dzięki temu mamy pracę, więc nie ma tutaj za bardzo co narzekać. Trzeba się cieszyć, że jeszcze w ogóle coś produkują. Tak nam wygląda tegoroczny N X, to jest produkcja bodajże marcowa czy kwietniowa. Zwróciłem uwagę na te różnice właśnie na te wsporniki z przodu, z tyłu. Ewidentnie coś tutaj wyszło, jeśli chodzi o sztywność podwozia, nadwozia, czy, czy tam zawieszenie może gdzieś pływało. Taki wspornik jest naprawdę fajny, zamówcie to sobie. Myślę, że to nie powinno jakichś horrendalnych pieniędzy kosztować, a zdecydowanie będzie poprawiać sztywność właśnie tutaj między tylnym zawieszeniem a nadwoziem. Innych zmian niestety nie ma. Wszystko zostało po staremu, te wsporniki już były tutaj tylnej ramy, dodali tylko te przednie. No i tam przy przednim pasie, gdzie widzieliście, też coś widocznie pływało, a teraz pływać już przestanie. Bierzemy się za woski. Wywoskujemy to wszystko teraz na dwie warstwy, żeby tą masę pozamykać, żeby ta masa już nie była na wierzchu. No a następnie między jedną a drugą warstwą zrobimy profile i później będziemy samochód składać. Także ja wam chciałem pokazać taki półśrodek po ostatnim tam filmiku z mechaniką, jakąś tam drobną. Teraz macie filmik z zabezpieczeniem antykorozyjnym. No jaki będzie następny, to się jeszcze zastanowię.